Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosz. Dzisiejszy gameplay dotyczy gry Dead Space trzy. Jak widzicie, jak zwykle zaczynamy sobie od menu startowego. Tutaj to jest to, co widzimy zaraz po odpaleniu gry, czyli po zainstalowaniu jej. Tutaj możemy sobie tworzyć nowe profile, na których będziemy chcieli grać. Tutaj, jak widać, ten pierwszy profil to jest ten, na którym ja aktualnie gram. Mam ukończone dwanaście i dziewięć procent, także jestem gdzieś mniej więcej na początku gry. Ciśniemy sobie load. I tutaj mamy do wyboru kampanię pojedynczą, kampanię w koopie, czyli kooperacji, nowa gra, ustawienia, jakiś downloadable content, czyli możliwości jakieś ściągnięcia jakichś tam pewnie dodatków, patchy czy coś takiego. No i tutaj extras, czyli takie dodatki, pewnie jakieś kredyty, coś takiego. Tak, dokładnie. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to to jest takie bardzo fajne menu, które, jak widać, wejdziemy sobie w ustawienia. Chcę wam pokazać, jakie są ustawienia, możliwe ustawienia graficzne, to pewnie będzie Visuals. Tak, tutaj mamy rozdzielczość, V-Sync, display, czyli full screen, albo pewnie w okienku. No i y, y, jakość grafiki ja mam ustawione na bardzo wysoki, tutaj jasność. Mm, ale czy to to wszystko? Chyba tak. Visual Game Settings. Nie ma jakichś... Chyba nie ma żadnych konkretniejszych ustawień, co mnie trochę dziwi, albo po prostu ja może nie wiem, gdzie to się wchodzi. Zaraz jeszcze raz tutaj wejdziemy. Graphic Quality, jak tutaj wcisnę, coś się dzieje, coś się zmienia. Default Brightness. No nic, nic, nie ma tutaj możliwości ustawienia nic konkretnego. Chyba że no w audio to na pewno, nie? Tutaj już byłem, ale jeszcze zerknę. Nie. No dobra, tak wyglądają ustawienia. Jak widać, nie mamy tutaj możliwości ustawienia zbyt wiele, albo ja po prostu nie wiem, gdzie się to robi. Um, to menu naprawdę świetnie wygląda. Um, Okej. Ja biorę sobie solo.
Continue from last save. No i zaczynamy. Tutaj gra się wczytuje, tutaj jak zwykle jakieś podpowiedzi, jak w większości gier. No i jesteśmy. Gra prezentuje się bardzo ładnie. Jest, jest naprawdę ciekawa oprawa graficzna. I ja tutaj jestem w jakiejś opuszczonej, nie wiem, stacji kosmicznej. Tutaj, jak widać, za oknem mamy jakieś odłamki, jakaś, jakaś planeta, może Ziemia nawet. Um, co, co? O, to jest bardzo fajna rzecz. Jeżeli chodzi o tego bencha, to jest takie stanowisko, przy którym możemy sobie robić bronię. To jest naprawdę świetne. Tutaj weapon crafting, blueprints, czyli tworzenie broni z jakichś tam pewnie um, z jakichś tam instrukcji czy coś takiego. Tutaj upgrades, tutaj możemy sobie robić bronię, oj bronię, e, rzeczy, czyli jakieś tam amunicje i takie sprawy. No i pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Ja sobie stworzyłem tą broń. O, tak to właśnie wygląda tutaj. Każdą z części możemy sobie wymienić. Oczywiście jeżeli ją zdobędziemy w, w odpowiedniej rozgrywce, na przykład weźmiemy sobie... Aha, i żeby y, wejść tutaj na skos, ja muszę trzymać y, strzałkę, czyli A i W, albo strzałkę w lewo i do góry, żeby pójść tak na skos. Tak samo jest na dole. No to sobie tu wejdziemy. No i tutaj, jak widać, mamy możliwość zmiany tej, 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 nie wiem co to jest, tył broni, tak kolba taka czy coś takiego. Ale ja nie będę tego robić, bo ta broń mi się całkiem podoba. No i tutaj gdzie nie powchodzimy, to mamy możliwości wyboru jakiejś tam dodatkowej części. Tu mamy upgrade'y. Ja tutaj mam upgrade wczytany. Ja sobie go usunę. O, add rate of fire. I sobie go dodajemy. Tutaj mam jeszcze jeden pusty slot, ale niestety nie mam nic, żeby tutaj dodać, bo ja dopiero zacząłem w sumie rozgrywkę, niewiele jeszcze tego nazdobywałem. Naprawdę możemy się tutaj bardzo fajnie pobawić, jeżeli na przykład mamy jakieś części, możemy sobie utworzyć nową broń totalnie od zera, na przykład tak jak ja mam tutaj standard frame. Pyk. O, i mamy jakąś tam broń.
Czy ja mogę ją utworzyć? Create blueprint. Zobaczymy, co to da. Blueprint created, ale to nic nam nie da. Ok, jest F, żeby było done. Klikamy. Select storage. Aha, czyli ja po prostu mogę mieć tylko dwie bronie przy sobie. Albo tutaj, albo tutaj. O, ja nie będę na razie tej broni wybierać w takim razie, bo ja... Chyba że tutaj może. No, co tutaj to broń robi? Mm. New weapon. Ok. I wychodzimy sobie chyba F, tak, F. Ok, odchodzimy sobie od tego bencha. No i tutaj jak widać, aha, nie ma tej broni, czyli nie może, można mieć tylko dwie przy sobie. To jest bardzo fajne. O, zwróćcie uwagę. Możemy sobie w ten sposób, o, tutaj coś jest, żeby podnieść. Podnosimy sobie wciskając E. Aha, jeszcze jedna rzecz, która mi się rzuciła w oczy, to to, że nasza postać nie może skakać, co jest troszeczkę y, takie no, no dziwne, szczególnie, że te nowoczesne gry teraz dbają, żeby każdy szczegół dopracować, no ale mamy tutaj mnóstwo innych różnych ciekawostek, które nam to skakanie wypełnią. Na przykład zwróćcie uwagę na plecaczek tego gościa. Tutaj mamy, ja co prawda, czy mogę? O, chodzi mi o ten pasek niebieski. Tutaj. To jest nas, nasz pasek życia. Jeżeli tracimy energię poprzez tam jakieś uderzenia albo ktoś do nas strzela i mocno dostajemy, to ten paseczek ucieka i jak spadnie do zera, to wtedy umieramy. Tutaj, o, oj, postaram się, o, chodzi, jeżeli chodzi o ten pasek, to on jest wskaźnikiem naszej takiej mocy grawitacyjnej. Ja za bardzo nie wiem, jak wam to mm, powie, pokazać, może się uda mm, tutaj. Tak, to jest ta moc, widzicie? O, to jest ta wiązka energii. Mamy takie możliwości. Widać, tutaj nic nie mogę zrobić. I ona działa tylko po tym, ja sobie mogę tutaj wciskać, bo to się włącza za pomocą przycisku F, ale to nie zadziała, ponieważ ja muszę najpierw sobie nacelować i wtedy o, ja mogę sobie coś tam podnosić. Trochę przypomina mi to Half-Life dwa i ten grawitacyjny pistolecik, który tam był. Tutaj jest mniej więcej to samo. Aha, dobra. Ym, co więcej, no i jeżeli nie wycelujemy prawym przyciskiem, a wciśniemy lewy, to wtedy mamy takie ataki z ręki. Ym, W momencie, kiedy wciskamy spację, to nasza postać nie podskakuje, tylko tak tupie, tak, tak niszczy to, co jest pod nim. O, możemy sobie niszczyć takie. Co to wypadło? A, bierzemy. Jeżeli chodzi o sterowanie, sterowanie jest dosyć przyjemne. Wszelkie właśnie tak jak te benche, podnoszenie i tak dalej, aktywację mamy pod przyciskiem E, czyli tuż obok naszego W S A D, czyli, czyli fajnie. Jeżeli chodzi o pozostałe klawisze, to pod Q bodajże mamy leczenie. Jeżeli tam... Czy ja... Moment, tutaj się chyba... O. Jeżeli wciśniemy B, to mamy taką wiązkę promienia, jak widać. I ona nam pokazuje, gdzie aktualnie mamy iść. To jest bardzo przydatna funkcja. Gdzieś tutaj się odpalało bodajże... O, jest. To jest pod I. Tutaj mamy nasz ekwipunek. Tutaj możemy się fajnie... No właśnie, możemy chodzić naszym W S A D, a po menu poruszać się strzałeczkami. I tutaj mamy te medpaki. Jak widać, tutaj jest press Q to consume, czyli pod Q, tak jak dobrze, tak pod Q, tak jak mówiłem wcześniej. Tutaj mamy klipy z, z ammo, aha, i tutaj mamy jeszcze te stat, sta, stasi, nie wiem, stasis energy. To chyba chodzi o tą energię grawitacyjną. To możemy sobie też ten, ten pak uzupełniać, wciskając C. Ja sobie stąd wyjdę, chyba tabem, tak, tabem. No i jeżeli chodzi o to, to, to chyba tyle. Teraz przydałoby się gdzieś pójść, pokazać wam, jak mniej więcej wygląda rozgrywka. No dobra, to lecimy. Tutaj wzywamy, aha, dobra, ja jadę. I jedziemy.
Isaac, I'm sorry about that. There's so much going on, I just...
So Norton, huh? I mean, that was quick.
The world is ending and all you can think about is us?
Damn right. I never gave up on you.
Oh no, you give up on the world.
I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already?
Isaac, this is do or die.
Oho.
We're stuck without your help.
Będzie się coś działo. Pojechaliśmy na samo dno
Are you with me?
Doesn't look like I have a choice.
tej stacji. Okej.
Perfect. Now what?
Ta broń, którą mam aktualnie, jeszcze nie używałem, bo dopiero co ją stworzyłem. Także sam, sam za bardzo nie wiem, jak zadziała. Czy będzie skuteczna.
What? Oh, fuck.
Co tu się dzieje? O, mamy jakieś macki. No dobra, lecimy sobie dalej. Wciskając Shift biegniemy. Czy ja tędy mogę przebiec? Nie mogę. Okej. Jak mam to przejść? Nie wiem. O, jak widzicie, tutaj mamy taki niebieski punkcik, o ten. I tutaj możemy sobie użyć naszego grawitacyjnego urządzenia. I jak widzicie, teraz sobie tą suwnicą operujemy. Trzeba tam ją pewnie... Aha, i tutaj mamy pokrętło. Przytrzymujemy F. Sobie uciekła. Tutaj. Dobra. Tu mi coś pokazuje. Aim and press C to slow. Okay. Tutaj użyjemy sobie swojej mocy grawitacyjnej na przeciwnikach. O, wygląda to świetnie. Ja sobie wezmę tą broń, jak to się brało. Okay. Podejrzewam, że muszę strzelać w te czerwone. O, właśnie. O to mi chodziło. Dobra, lecimy sobie dalej. Widać, on ma spowolnione, mogłem sobie uniknąć tego ataku. Mam nadzieję, że gra nie jest za głośna, że słychać, co mówię. No ale to najwyżej później sobie jakoś dostroję. Dobra, tutaj przejście jest zamknięte. Czyli pewnie znowu trzeba opuścić. Tutaj jak widać fajnie wygląda bardzo to przenikanie światła. Tutaj chowam się za tym. Mnie nie oślepia, teraz mnie oślepia. To jest naprawdę bardzo fajnie dopracowanie graficzne. O, jak widać tutaj ten paseczek od tego mojego grawitacyjnego urządzenia jest na żółto. Ja sobie to doładuję wciskając C i życie doładuję sobie wciskając Q. I używamy sobie, o, doładujemy. Puszczamy. Coś słyszę. O, fajne to. Ale ona nie zabija, tylko popycha. Szkoda, będzie trzeba go zabić inaczej. Fajny jest motyw z tym, że możemy strzelać w poszczególne... I teraz kopniaczkiem.
Fajne jest to, że możemy sobie strzelać w poszczególne kończyny przeciwnika. Tak jak tutaj na przykład ja strzeliłem mu w nogi, to by mu odpadły nogi. Jakbym mu strzelił w ręce, to by mu odpadły ręce. Jak głowa, to głowa, no i z racji tego, że to są jakiegoś typu jakieś stworki, takie zombie, to mimo że rozwalimy mu głowę, to za bardzo się tym nie przejmie i dalej nas atakuje. I w głowę. Czy on będzie dalej chętny? Nie, ale teraz. Dobra. Dobra. Już. Już. Nie trafiłem. Już. Dobra. Działa. Lecimy dalej. Jeszcze jest bardzo y, fajna opcja, ponieważ ten nasz kostium, w który jesteśmy ubrany, on umożliwia nam latanie w przestrzeni kosmicznej i dzięki niemu możemy, jak wejdziemy na powierzchnię, możemy latać w kosmosie, co naprawdę też bardzo fajnie wygląda. Leci. Dobra. Zdarzyło mi się wcześniej tak, że już niby go zabiłem, a on jeszcze wstał i coś tam próbował, że wolę się upewnić. Coś tutaj mam do podniesienia. O, jest. Podnosimy. Widać, nasze urządzenie grawitacyjne jest wyczerpane, muszę sobie doładować, ale nie mam już chyba czym. Czy tak jest? Tak jest. Nie mam czym. O, to tab, ok. Ale czy będę mógł to użyć? Będę mógł, czyli to nasz, ten nasz pasek na plecach, już jest na żółto, on jest prawdopodobnie do tej mocy spowalniania, ale jako tako możemy sobie tutaj używać. Tyle, tyle. Coś tutaj mogę odpalić? Nie mogę. Tutaj mogę iść? Mogę iść. Ok, może uda mi się pokazać wam, jak tutaj fajnie wygląda to latanie. Schodzimy na dół. Może za chwilę gdzieś to będzie. Ja co prawda tutaj jeszcze nie byłem, ale wiem, że wcześniej, jak byłem na tym statku przez te moje dwanaście przecinek dziewięć procent gry, to, to było poruszanie, było poruszanie się w tym kosmosie. Bardzo fajnie to wygląda. Hmm.
Ok. Aim O, ja sobie tutaj mogę naładować. To jest taka Stasis Recharge, czyli ja mogę sobie tutaj naładować ten swój yy, kombinezon, grawitację tą. Ok, czy ja... Tak, jest, udało się. Po wciśnięciu Alt mamy możliwość tego latania. Oczywiście tutaj miałem tooltipa, żeby... O, i tutaj jak widać możemy sobie wylądować. Okay. Tutaj pojawił mi się taki tooltip, żeby użyć na tym wiatraku mojego spowolnienia. Ja tak zrobię. Sobie tędy przelecę. Tak samo tutaj. Okej, udało się. Lecimy dalej. Okej. Okej.
Isaac, Carver. All secure here.
How are the others?
They'll live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting.
Okej, ogólnie gra jest bardzo ciekawa, bardzo fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że wam również się podoba. Myślę, że, że jest warta uwagi. Warto na pewno w nią zagrać. Ym, I myślę, że to wszystko. Jeżeli y, chcecie, żebym pokazał wam więcej, albo jesteście ciekawi czegoś innego niż, niż to, co pokazałem w tym filmie, no to nie ma problemu, piszcie, komentujcie. Możecie do mnie pisać prywatne wiadomości pod YouTube'em. Ja ewentualnie wtedy nagram jakiś filmik, gdzie będzie więcej informacji dotyczących tej, tej gry. Jak zwykle pod filmem wrzucam wymagania sprzętowe, które musicie spełnić, żeby w nią zagrać. Ponadto... Co ponadto? Aha, jeżeli macie ochotę obejrzeć gameplay z jakiejś konkretnej gry, której do tej pory jeszcze nie nagrałem, a wy chcecie zobaczyć, jak wygląda, bo zastanawiacie się nad kupnem, ale, ale nie wiecie, jak wygląda, chcielibyście, no to dajcie mi znać w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, czy, czy w jakiś inny sposób. I ja wtedy postaram się jakoś do tej gry dojść, gdzieś ją może od kogoś pożyczyć, może jakoś sobie ją tam załatwić. I ewentualnie, a może akurat mam tą grę kupioną, a nie nagrałem z niej gameplaya, bo mi się wydawało, że, że będzie nudny. Dlatego, dlatego jeszcze go nie ma. A jeżeli dacie mi znać, to na pewno się pojawi. Mogę nawet zamieścić jakąś, nie wiem, dedykację do osoby, która chciała, żeby to, żeby nagrać jakiś gameplay, także myślę, że będziecie zadowoleni. No i to na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę, subskrybujcie po więcej gameplay. Zapraszam też do moich poradników.